Ja.
Nie, nie mam żadnych.
Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuować dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie.
Mam...
Nic się nie zmieniło od ostatniego momentu.
Nadal jestem martwy.
Dzisiaj będzie druga część.
To ja przyjdę do was.
Jeśli nie przetrwamy do dziewięćdziesięciu dziewięciu, to przygotujcie się na następną część.
A, kontuzja! Tomek, pójdź o mnie! O.
W następnym dniu!
Absolutne kino.
W następnym dniu.
Dobra, dobra, ja mam cztery bandaże, mam cztery bandaże.
Absolute cinema. Ja chcę tylko powiedzieć, że umarłem z głodu.
No dobra, a gdzie, a są gdzieś obok ciebie wilki?
E, nie, nie ma żadnego. No oprócz wilka Alfy, który stoi daleko.
Widzowie, na, naszym celem na dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie jest trzydzieści dni.
O,
Bo więcej nie wytrwamy.
wytrwamy!
Nie wytrwamy.
Może i przetrwali. Bo my nie ratujemy dzieci i robimy łóżek.
No bo ktoś tu miał się zajmować drewnem.
No daję do ogniska, żeby nam się nie wypaliło.
O, burza śnieżna się
Zaraz nam się no, znowu wypali. Daj mi je do ogniska, Tomek.
Dobra. Chodź.
A ile mam procent ogniska?
Dada.
Ja mam procent ogniska.
Oczywiście widzowie...
Dobra, mam obok siebie dwa kanistry z paliwem.
Oczywiście widzowie, jeśli potem pod tym odcinku będzie dużo łapek w górę i subskrypcji. Oczywiście chcemy przegonić nie danioxvx.
siedemnaście subów mam, a ty? siedem.
dziewięć!
Sorry, pomyliło mi się. Myślałem na siedem na dziewięć.
Widzowie, oczywiście no, może możliwe, że w następnym filmie będzie albo Steal a Brainrot, albo Minecraft. Minecraft możli-, nie, Minecraft nie, bo jeśli skończę projekty, możliwe, że Minecraft będzie pod nazwą Better Minecraft. Bez nikogo!
Nie! Będzie ci tak smutno beze mnie nagrywać. O, mogę gumę od niej?
Nie! Bo to jest moja.
Daniel, ja cię uzdrowię na miejscu od razu.
A mnie odrodzisz?
Zastanowię się nad tym.
Kolego!
Kolego, ja miałem przeżyć sto dni, nie dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ja miałem przeżyć
A ile mam przeżyć dni? sto czy dziewięćdziesiąt dziewięć?
trzydzieści.
Serio?
Bo ja dłużej z wami nie wytrzymam.
Aha.
To mi się da jednego, jednego. Mogę ci dać nawet...
Mogę ją nawet obróć.
Mogę ci dać nawet to.
No człowieku, ty mi to wyjąłeś z biurka.
Mogę ci dać naklejkę.
Jest masz.
Poczekaj, gdzie ty byłeś tam?
Essa.
Ty tam byłeś, tam?
Teraz mi będzie...
Aha.
E, bo burza śnieżna jest. Nie chce się skończyć. I teraz zamrożę.
No to idź.
O kulturyście.
Zrobię jest
Kulturyści, nie kultyści. Ale bym chciał drugą, daję drugą.
No jak ciebie tu uzdrowić?
Mogę ci dać Tomka.
No, uzdrowiłem cię.
Jest!
Weź wszystko i mnie nie wkurzaj.
Dobra.
Ale, ale...
Na polimapa.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak wam, wam minął dzień.
Z chęcią nie powiemy jak nam.
Dobra, wracamy.
Bo z chęcią je poprzeczytam.
Daniel, wracamy do bazy.
Wolisz mnie?
Nie, nawet nie...
Zaraz, bo tutaj był ten kanister z paliwem, to ja go otworzę, to ja go wezmę.
Robię slalom pomiędzy wilkami.
Mam dom. Mam dom.
A może mnie odrodzicie przy okazji?
Ja mam bandaże, ja jestem daleko od domu.
Nie.
Poczekaj sobie jeszcze chwilkę.
Ja już wracam, ale nie mam bandaży.
Zapraszam, Daniel.
Dobra, już, tylko zlutuję tą strukturę.
O kurczę. I Ola, zajmujesz się od razu jedzeniem.
O, węgiel.
Będę zajmował się czym chcę.
Ale to ty się miałeś zajmować jedzeniem.
O, diament. Mam jeszcze jedenaście diamentów.
A Daniel miał się zająć eksploracją.
No i się zajmuję.
No nie, bo ja poszłem na biją zimowe po jedzenie. Chcę wam tylko powiedzieć, że
Po jedzenie, a nie po zajęcie.
ja mam basic sakwę, tylko wam powiem, nie? Gdybym miał lepszą, to bym może zajmował się lepiej jedzeniem.
No to czemu nie kupisz sobie od tego, od y, y, handlarza z łódkami?
Bo nie mam stopy królika.
Masz, mamy.
Mamy. Już od dawna.
Ja utrzymuję
Danio, zapraszam!
No idę!
Co ja mam ci zaproszenie wysłać?
Tak.
listem gończym.
Mietek, tam chyba. Obok Olafa buba. A nie, to był moje ręce.
Gdzie dać? Do ogniska czy do tego, tego?
Moja skóra wilka. Nic nie kupujcie, okej? Nic nie kupujcie.
Ola zaraz coś kupi.
A może to krzesło dać do e, tego, do tego?
Dodam do jedzenia, skóry z jedzenia.
Nie!
Ale Olaf, ja dodałam z jedzenia. E, potrzebujemy jeszcze dwanaście tych. Albo nie, albo kupię to.
Mam pytanie, czemu nie budujemy muru?
A po co?
Po co? Jeszcze mamy dużo czasu.
Bo mieliśmy zbudować mur, a mamy jeszcze cztery dni, bo o trzydziestym, jak będziemy mieć trzydziesty dzień.
Nie no, będziemy kończyć o pięćdziesiątym dniu.
Nie! Ja z wami więcej nie wytrzymam!
Wytrzymasz, bo ci rozkazuję.
Nie.
Ola, chcesz mieć dużo subów?
Tak.
No to będziesz grać. Im więcej, tym będziesz miał więcej wyświetleń, tym szybciej włączysz zarabianie.
Zarabianie jest od szesnastu lat.
A ty jaką opcję włączyłeś?
A skąd ja mam wiedzieć?
Ma ktoś gulasz?
Jest na półce.
Dziękuję panowie z Media Expert.
Ja go zrobiłem.
Do craftingu.
Do craftingu czy...
Do craftingu. Nie ma żadnych wymówek.
Ja robię nam... Ja zbieram ryby na gulasz.
Jeszcze jedno drewno. A nie, nie potrzebujemy drewna. Teraz inaczej drewno muszę zrobić, wykorzystać.
Możemy budować mury?
Mhm, teraz już możemy.
Weźcie, zróbcie gulasz do jedzenia, bo nie mam jedzenia.
Ja zbieram ryby na gulasz.
Okej, spoko.
Dobra, już ci robię.
Jak złowimy rekina, uh, ja stworzę coś ważniejszego niż mur.
Co?
trzydzieści dni przetrwaliśmy.
Widzowie, oczywiście nad tym się nie kończy. Masz, Tomek.
Co ja? Gdzie ja?
Gulasz.
Gdzie?
Tu.
O!
Zrobiłem nam dwa łóżka, panowie.
Stasia projekt. Weź. Dobra, uratowałeś mnie, bo inaczej bym nie przeżył.
A ja też zaraz zginę z głodu.
Ej, mamy skórę wilka?
Um, Ola pierwszy, handlarz z futrami.
No wiem, już dałem.
Mamy skórę wilka.
Ja mam skórę wilka alfy.
Ja potrzebuję skóry wilka normalnie. Dałem tam rybę, jakby co. Ten gulasz nie może być dobry.
Wiem.
Zależy jaką rybę. Pyszną czy brudną.
Łosoś.
Nie lubię. Ani w ogóle żadnego mięsa, bo jestem weganinem.
Olaf? Olaf, rób koło tego, wyciągaj marchewki na ten, na garnek i będą się automatycznie robić gulasze.
To je wega, ten każdy wie co.
Aha, no. A mogliśmy w sumie zrobić kibelek. Żeby autom...
Nie, nie, bo on brzydko wygląda.
Okej.
A co to jest ten e, klejnot z fragmentu lasu?
A to bo,
Okay.
bo jeśli mamy do, bardzo dużo tych fragmentów, to
M cztery to łączy się w jedno gigantyczne.
i wtedy możemy i wtedy możemy ulepszyć na maksymalny poziom ten.
To.
Yy, jak to się nazywało?
Ognisko.
Nie, yy, stół craftingowy. Mam węgiel. Dobra, wezmę Tomkowi. Ja zbieram e, mięso, ale przy okazji też... Znaczy ja szukam wilków, bo one dają steki, a steki dają więcej niż normalne.
Nie wiem, czy wy wiecie, ale już biję trzecie dziecko. To już drugie zdobyłem.
Okej.
Okej, dobra. Trzecie dziecko.
Mam skórę wilka dla siebie.
W worku jest też drugie dziecko, jak coś, więc nie będzie się martwił. Gigantyczny worek, proszę, gigantyczny worek. Mocna latarka. Najlepiej na świecie po prostu.
A,
Pochwalę się, zaraz umieram.
ale go!
Przez to
Przez wilki prawie umarłem. Włócznia.
już myślałem, że wracam do domu z dwoma dzieciama i pełną ilością jedzenia. Oho. Panowie?
Jezu, znowu będziemy atakowani.
Zginiemy.
Mamy...
Musimy teraz robić mury, bo teraz będą tak potężne fale, że zginiemy.
Mm.
A do nich trzeba... O Jezu, drewno. To nie, to lepiej róbmy z y, magazynu mury.
Nie! Nie! Po co dodali... Sam wiesz co?
No ale no...
Nie, nie będę grać z Alanem.
Nice.
E, kupiłem karabin, tylko się pochwalę.
Dobra, spoko.
O kurde, rzucałem się.
Jak karabin?
A, bo do mnie strzelają.
Z mojej skóry wilka alfy? Ola?
O kurde.
Jestem na skraju życia.
Ja już dedam.
Nie dedasz. Mam, y, y, dostałem amunicję do karabinu. Tomek, wytrzymaj.
To daj mi! Ja mam karabin!
Ale ja też mam!
A?
O kurde. Dedam, nie mam już H P.
Spoko. Już.
Już wszyscy?
Wszyscy.
Teraz ich spalić. Ile my mamy skrapów?
Ile? trzydzieści cztery.
Dobra, ja idę zbierać drewno może.
Aha.
A nie, Tomek miał zbierać drewno. Idziemy na ostatnie dziecko?
Ej, ej, ja będę niszczyć. Ja be... Nie, bo nie mamy ogniska.
Na razie to ja się zajmuję naszym ogniskiem, żeby...
Ja, ja zacznę niszczyć drzewa, a wy wkładajcie je do tego, do kra...
Dobra. Do machiny.
Tak, do craftingu.
I wtedy ja będę tworzyć te, jakby ten.
Musimy skraftować procesor biopaliwowy.
Ja mam nadal...
Nie no, nie wytrzymam!
Ja mam da, nadal ten...
Było chwila.
E, starą siekierę.
Ja mam dobrą.
A zbieram drewno.
Widzicie, skraftowałem y, w, w przeciągu dwóch dni y, dwa łóżka i y, uratowałem dwojkę dzieci. I teraz mamy Multi plus siedem.
Ile nam jeszcze dziecioków brakuje?
Em, jednego. I jedno łóżko.
Kupuję
Em, em, tak, tak, tak.
ścianę drzewników czy procesor biopaliwowy?
Procesor biopaliwowy jeden, a później y, te drewno.
Dobra. To postawię to tak, żebyśmy...
Mamy mnóstwo drewna. Możecie zacząć zbierać.
Postawię to tak. E, teraz jak będziemy mieć ten, patrzcie, włożymy do tego, to od razu poleci do tego.
Drewno tam możemy wkładać. Ja też mam obok siebie dużo o, drewna.
No, tylko...
Zapraszam.
Zaraz do ciebie przyjdę.
Bo, ja, bo niszczę już trzecie drzewo obok.
Ja jestem w bazie jak na razie.
Okej, spoko.
My w bazie mamy mega dużo drewna.
Zasadź drzewa, Tomek.
Dobra, chwila.
Ale jedno na drugim, nie?
Gdzie, gdzie, gdzie drewno?
Do machiny.
O, już jest czternasta trzydzieści, wow. No, weźmiecie moje drewno, tutaj mam tyle.
Ja na szesnastą mam fryzjera. Ja na szesnastą mam fryzjera, więc przez...
O nie, to za chwilę Tomek on też odejdzie.
Ale po fryzjerze mogę wrócić.
Tomek kwadryliony.
Mam, kupiłem, dobra, stawiam.
Ile drewna? Matko boska.
Tomek, powinieneś się nazwać...
Ej, te, te wszystkie sadzonki postać ten, w jednym miejscu, tam w naszej bazie.
No zbierajcie drewno, panowie. Cieszcie się i bierzcie.
Mi by się przydała dziura później.
Ola! Ola! Ty weź zobacz, ile u mnie jest drewna.
Patrz, jak to wygląda. Młotek potrzebujemy. Coś ty zrobił, panie.
No bo miało tutaj być wejście.
Dobra, ja zbiorę sobie pięć drewna.
Miliony... Miliony drzew niszczymy.
Ja muszę mieć pięć drewna i pójdę po młotek.
Ej, wkładajmy teraz do pro... A nie, na sam początek mury musimy zrobić. A ty w końcu masz młotek?
No i ja pójdę zaraz po młotek.
A ty w końcu...
Ja zaraz pójdę po młotek.
Spoko.
Wszy, wszystkie sadzonki posadźmy w jednym miejscu w naszej bazie.
Obok nas chyba.
E, kupiłem kolejne.
Nie, w naszej bazie.
Okej. Pamiętaj o wejściu też, nie?
No dlatego ja to zostawię. Na przykład, no ile, na ile to jest? To jest na...
Jakby. Czy to się, czy to się w tym mieści? Tak.
Panowie, ja teraz jestem od drewna.
Dobra, yy, gdzie to postawić kolejne? Dobra, Danielowi tam. Daniel, chodź tu. Mam tu te plany.
A, dobra.
No, jak często jest ta burza śniegowa.
Dobra, ja cię mam.
Co nie?
No.
Zaraz. No i tak.
Dobra, i teraz mogę.
Jezus, bo mnie jeleń bije!
Jeśli byśmy to całe drewno, które mieli, dali do ogniska, to byśmy mieli szesnaście
Do procesoru biopaliwowego.
Już nam to coraz lepiej.
Ej, no wkładajmy w sumie do procesora biopaliwowego teraz drewno.
Ja biorę gulasz.
Mamy jeszcze dużo czasu do tego. Ej, ja, jest tam jeszcze gulasz?
I jest ostatni.
Aha, to ja mogę wziąć, Tomek? Czy ty? Dobra, spoko.
Zabijam króliki. Chodź tu.
No gówna się nie palą!
Czemu to jest gówno? Co gówno robi? Co? Co robi gówno?
Ej, pali się. Zobaczcie, jak ładnie się podpaliło. Uuu.
Baby, yeah.
Przepraszam, nie mogę. Ja lubię mlaskać. Nie mlaszcz!
A ty możesz?
Tak, bo jesteśmy w moim domu.
Niam, niam, niam.
Tak, na razie wyglądają nasze mury. Hej, bo przez to mogą się przecisnąć! We have a problem! Tu trzeba w coś postawić. Patrz, co myśmy, patrz, co myśmy zrobili.
Bro, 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 bro.
Trzeba w coś tam postawić.
Olaf i chłodzenie tych rzeczy.
Dobra.
No, ktoś mi już chyba o tym wspominał.
Post-, pokaz-, postawiłeś tam magazyn na drewno? Dobra, lecę po młot.
No, idź, no, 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 prel, prel.
Nie tora.
O, akurat z furniture ten przyszedł. A kiedy idziemy do Strongholda w ogóle?
Dobra, widzowie, możliwe, że przeżyjemy to dziewięćdziesiąt dziewięć nocy.
Ale to jest bardzo mała szansa.
Jak oni nie przestaną wkurzać. Nie, no wilk alfa mnie goni.
Uciekaj.
Gdzie drewno?
Tutaj. Do tego, do tego, do tego. Gówno się pali.
A my na to zatrzymali.
Tworzy się.
No nie, gdzie wy siedzicie?
Ale to będzie... O, jest! Jest młotek! Hammer!
Lecę do was.
Mamy ogrom drzew. Tak tylko powiem.
Ale pusto teraz się zrobiło dookoła.
Ja zbieram sadzonki i sadzę drzewa.
O, urosły tamte, wiecie. No to ja tutaj to zbiorę, bo ja mam tą, to ja mam na hita.
Ja już prawie jestem z młotem.
Posadź te wszystkie sadzonki.
<laughs> Zaraz, niech to drzewa miną. Oh, what the hell? Ja zbieram drewno. Do procesora, do procesora.
Zbieraj i potem y, ja posadzę te sadzonki.
Ja idę do tego faceta, co...
Co to?
Jestem głodny, jestem głodny, jestem głodny.
To co wybudował?
Jestem głodny.
Ja wybudowałem przecież to. E, ja ci e, jakby... No, e, no e, jakby... E, gulasz powinien być na ten.
No jest, dobra.
No to sobie weź.
No to weź, weź, weź.
Ja lecę do tego faceta, co sprzedaje meble.
Meble ogrodowe.
Albo d- jeśli nic nie będziesz mógł, to Daniel kupisz coś od niego?
Um, on tanio.
E, drewniane krzesło, drewniana ławka.
O, o pufy, puf, e, kup. Idealnie dla trzech. Raz, dwa, trzy. I to wszystko.
Niebieskie dzwonki.
O, no i już więcej nie masz. A na jaką w ogóle klasą zbierasz?
Ja na, e, na takiego faceta, co jeśli raz zginiesz, nie, to odradzasz się od razu, tylko że masz bar- jesteś bardzo głodny i e, masz mało H P.
O, ale ładne. Jeszcze tutaj brakuje tych. Tutaj brakuje tych.
Gdzie dać pufy?
Pufy?
Mhm.
Gdzie drewno?
E, tutaj pierwszy, drugi, trzeci.
Gdzie drewno?
Teraz głodu. Pumpkin.
Gdzie drewno?
Jedz, zjadłem.
Gdzie drewno?
Do maszyny.
A ja się zaraz, ja pozbieram, ja pozbieram, ja pozbieram.
Halo?
Maszyna!
Już niszczę.
Ale jaka?
Dobra, daj do tej, co gdzie jesteś przy tej. To dam gdzie indziej.
Ale ładnie.
To dam tu. Na razie.
I teraz wszystko posadzę.
No. Ogrzejmy się przy ognisku, panowie. Ja zrobię nam gulasza.
My już nie, będziemy mieli tyle drewna, że...
Robię nam takie wejście, zobaczcie. Mecz.
Tak. I jeszcze plany obrony jakby tutaj można było postawić.
Dobra, usiądźmy sobie na tych krzesłach.
Ach, na tych pufach. A.
Daniel, ty, ty będziesz musiał z dwadzieścia razy uderzyć
To.
te drzewa. Bo, je, bo ja tyle je, ich sadziłem w jednym miejscu.
Na, na, w jednym kółku. One wszystkie są w jednym kółku.
Dobrze.
Ona jest normalnie czarna.
Warm?
Czarna.
Faktycznie, ej, faktycznie.
I w tym miejscu sadźmy wszystkie drzewa.
Już nie ma czarnej, są złote. I have this.
Czemu to jest co, wy co drugą noc y, burza śniegowa?
Nie wiem, ale na pewno...
Ty diamenty?
O, pięćdziesiąt dni! Połowa! Połowa za nami!
Wy też dostaliście diamenty?
Mhm.
E, drzewa! A nie, to jedno drzewo było.
Tu są wszystkie drzewa.
Zaraz ja... Ja wam będę niszczyć! Ja wam będę...
Tu są wszystkie drzewa.
Ja się boję, jak to jest człowiek.
Ja wam będę niszczyć te drzewa.
No ale to jeszcze duże.
Nie, ty już nie zbieraj tych dużych.
Nie zbieraj, zbieraj te duże!
Tutaj.
Tak, zbierz te duże.
Nie no, ja coś myślę, że ten film z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy będzie miał trzy filmy.
No, ja też. Osioł jest teraz głodny.
Bye, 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 bye.
To jest Daniel.
Tak. Ale będę... Ale będę mieć tych... Co, co ja jestem?
Nie, ten, ten osioł to jest Daniel.
Dlaczego?
W sensie nie.
Aha, bo jestem osłem.
Nie, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że
Wyglądam jak...
Daniel, zwierzę.
A, dobra.
<laughs>
<laughs>
Szkoda, że widzowie tego nie mogą usłyszeć.
No chyba ciebie tak też leciutko słyszą.
No.
Jeśli krzyknę.
Lepiej nie.
Wow!
Przysięgam, że jeśli moja ciocia to zobaczy, to przysięgam, że ja życia nie mam.
Padnie na zawał.
Ciocia, babcia.
Ba.
Got it.
Ile ja mam amunicji do rewolwera?
Got it.
siedemdziesiąt dziewięć. Spoko.
sześćdziesiąt dziewięć?
siedemdziesiąt.
pięćdziesiąt dwa dni już mamy.
Kurwa. Zamroziłem się, a mnie dwa wilki alfa.
Mam czapkę zimową.
Ale go.
Idę, przeszukuję.
Następną noc nam urosną w następnej...
Dajcie mi zimowy topór, proszę. Ja chcę zimowy topór.
Ja nie mam żadnego typu.
Zimowy topór jest dla mnie O G.
Chyba O P.
Czemu to jest mamut?
Ej, mamucico, mamucico, mamucico.
Nie wiem.
Pamiętaj o macice, mamucice.
Daniel!
Nie słuchać mnie chyba, nie?
Ja, ja się zajmuję naszym ogniskiem, żeby nie zgasło.
Słuchać cię tego.
No dobra, ja też.
Ja, ja, ja w barze będę, ja w barze będę Ja w bazie
W
Omorka jesteś fajny.
będę...
barze?
Ja w bazie będę cały czas...
Łoś mnie?
Nie.
Słyszałam takie ate.
Niedźwiedź mnie zabił! Przy mnie, ja mam ten, ja mam jakby bandaż przy sobie.
Ja też.
Czemu ja jestem sam? Jeszcze będę dzisiaj w nocy robić O nie, wygraliśmy.
<laughs> Chłopie! Widzowie, możemy się pożegnać z tym filmie.
Przegraliśmy, ja nic nie mam. Ja...
Już, już teraz głodny.
No.
I teraz jeszcze by było najgorzej, że Tomek jest teraz jeszcze głodny. Głodny, nie ma jedzenia.
Ja tutaj.
Ja mnie wilki alfa zabiły.
Mnie zabił niedźwiadek. Myślałem, że...
Ej, a tutaj mnie zabiją? Jeszcze mam czarny ekran?
Mm, Ty, ci, i, i, i kusami zabiły.
No.
Mieliśmy się wylali.
O kur...
Help me!
Papa.
Pa. No widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą...
No, jeśli byście nie chodzili po wilkach alfa i niedźwiedziach, to byśmy nie przegrali.
No widzowie, moja i Daniela wina oczywiście.
Może będzie
Tak.
Dziękujemy za to, że byliście z nami przez te dwa filmy. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. Pamiętajcie, że jesteśmy bardzo blisko. My widzimy się w następnym filmie. Pa!
Nara.
Dobra,